Dla kładowca podstawowym zabezpieczeniem jest kask. Co robi kask? Przede wszystkim zabezpiecza naszą głowę przed uderzeniami gałęzi, w trakcie upadku na ziemię. Dodatkowo oczywiście izoluje termicznie, zabezpiecza nasze oczy. Ma wiele, wiele ważnych rzeczy do spełnienia. Są różne kaski. Ja wybrałem szczękowy, jeżdżę w szczękowych. Kiedyś jeździłem z szybą, niestety jednak wolę jeździć w goglach. Jest to dla mnie ważne. Waga kasku jest ważna, ale tylko wtedy, kiedy jeździmy bardzo dużo lub ultrasportowo. Pamiętajcie, kask homologowany, wtedy wiecie, że on jest bezpieczny. Każda forma zabezpieczenia jest ważna, nawet taka ultra lekka. Wiadomo, tym w teren się nie pchamy, ale na jakieś ultra pojazdówkę na grzyby z żoną albo z synem na ryby. Słuchajcie, napierśniki są? Są. Kręgosłup jest? Jest. I dodatkowo kamizeleczka leciutka. W tym wypadku model Finntraila. Do tego są jeszcze ochraniacze nawet na kolana. A to już jest fajny izolator termiczny, łącznie z goleniami. Jest naprawdę dużo akcesorii zabezpieczających nasze ciało na rynku. Czas na rękawice. Rękawic jest naprawdę bardzo wiele typów. To mam rękawicę taką terenową do jazdy właśnie w lesie. Jesteśmy na terenie prywatnym, ale trzeba dbać o dłonie. Dlaczego? Ponieważ mają nakostniki i ochraniacze palców od góry. Każda rękawica ma również jeszcze część chwytliwą. Musi być pewna, żebyśmy mogli zawsze w dobrych warunkach i sytuacji trzymać manetkę, a ochrona kostek zawsze się przyda. Każdy z nas takich rękawic powinien mieć kilka w garażu, bo na zimę są cieplejsze, na deszcz są nieprzemakalne, na zawody są leciutkie z żelowymi wkładami. Jest tego dużo, dlatego jak wyjeżdżacie w teren, zawsze miejcie dwie pary. Zbroja. Zawsze powinniśmy ją mieć na sobie w czasie jazdy quadem. Są różne zbroje. Ja używam z pełnym napierśnikiem. To jest dla mnie bardzo ważne. Są również takie dzielone zamkiem, ale wtedy ta plastyka klatki piersiowej jest troszeczkę słaba, że tak powiem. Są takie, które mają pełne przedramiona, są takie, które mają siateczki, ubieramy je. Generalnie jej zadanie jest chronić nasz korpus przed urazami. Od mechanicznych uderzeń gałęzi po właśnie upadki, kręgosłup i piersi, obojczyki. Jest tego bardzo dużo. Ale oprócz ochrony takiej mechanicznej, ja bardzo cenię sobie zbroję za to, że wtedy, kiedy jest zimno i chłodno lub pada deszcz, ona mnie izoluje. Także pamiętajcie, zbroja to też jest izolator termiczny. A pod zbroją mam zawsze coś z długim rękawem. Ja preferuję softshelle lub wszelkiego rodzaju lekkie polarki. Ważne, żeby był zamek, bo jak jest zamek, to mogę sobie regulować termikę ciała. Chodzi o to, żeby nie było nam za gorąco. Długi rękaw, nie muszę Wam mówić, wszelkiego rodzaju otarcia, jazda w terenie, a dodatkowo zmiany warunków klimatycznych w trakcie jazdy. Czasami jest tak, że jak jest nam troszeczkę za gorąco, To później nam z kolei pomaga, że jest trochę nam cieplej, kiedy jest zimno. Dlatego długi rękaw to podstawa. W jeździe terenowej i nie tylko terenowej może przytrafić się nam absolutnie wszystko. Widzieliście, jak możemy upaść z quada, o co możemy uderzyć, jak działają gogle, kask. Ten cały strój zabezpieczam jeszcze bluzą jerseya. Po to, żeby zabezpieczyć zamki, rzepy przed błotem, piachem, wodą. Wbrew pozorom taka bluza nam w tym bardzo pomaga. Nie zawsze jest to tylko reklama. Przechodzimy do nóg. Nakolanniki. Tutaj w wersji sportowej, tutaj w wersji wyprawowej, czyli z długą nogawką. Nakolanniki ja mam plastikowe z zawiasem, są jeszcze ortezy. Jest wiele różnych form ochrony kolan, ale bardzo ważne, żeby były zawias. Chronią golenie, są spinane, można w nich wszystko chodzić, klękać, uderzyć się kolanami, podeprzeć się i znowu, jak jest zimno i mokro, doskonale izolują nasz staw kolanowy przed warunkami klimatycznymi. Czas na buty. Buty crossowe, jest ich dużo. Krótkie, długie, bardzo sportowe, czyli crossowe, no i oczywiście modele butów adventure'owych. Ja używam adventure'owe, ponieważ w butach spędzam bardzo dużo czasu. Dobry but adventure'owy to jest but, który jest wodoodporny, zabezpiecza nasz goleń i oczywiście staw skokowy. Do tego but ma również bardzo aktywną podeszwę, która też zabezpiecza nas przed względem po co? Goleń przed uderzeniami gałęzi patyków, zabezpieczenie stawu skokowego klamrami przed skręceniem stawu skokowego, a podeszwa, żebyśmy się nie ślizgali na byle czym.